Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przeprowadzimy sobie test akumulatora Parkside model P A P S dwieście cztery A jeden, czyli nowego akumulatorka cztery amperogodziny na ogniwach dwadzieścia jeden tysięcy siedemset z Bluetoothem. Jest to akumulator smart, a także porównamy go sobie do starego akumulatorka. Zobaczymy, jak pracuje, zobaczymy, jakie są w środku ogniwa. Także zapraszam Was na film. No dobrze, mamy tutaj nowy akumulator, który już się pojawia gdzieś u nas w Lidl Online. E, pojawia to może za duże słowo, no bo pojawia się na kilka minut i jest wyprzedany. Ja ten kupiłem od osoby prywatnej z O L X. E, jest to akumulator sprowadzony ze Słowacji, ponieważ tam się prędzej pojawił. Jest to tak zwany akumulator smart, z którym możemy się połączyć przez aplikację Lidl Home, e, naszym smartfonem, przez Bluetooth i mamy tam dostęp do, e, dodatkowych opcji. O tych opcji, o tych opcjach i o aplikacji Lidl Home powiemy sobie w dalszej części filmu, a przynajmniej taką mam nadzieję, bo niestety, jak to z Parkside'em, przynajmniej ja mam to niestety takie, e, często niestety tak trafiam, że zawsze coś tam się, e, coś tam nie działa, coś jest nie tak. No i w tym przypadku pobrałem aplikację Lidl Home, Lidl Home, muszę się zarejestrować, mm, trzeba podać maila, no i nie przychodzi kod weryfik-, weryfikacyjny. Spróbowałem dwóch maili, próbowałem maila na poczcie O dwa, próbowałem Gmaila, najbardziej znanego, gdzie wszystko powinno działać. Niestety kod od kilku godzin nie przychodzi. E, wszedłem sobie w sklep Play, bo mam akurat Androida. E, I ta aplikacja Lidl Home ogólnie ma bardzo słabe opinie, że albo coś tam nie działa, ludzie piszą o jakichś LEDach, o jakichś bramkach, mm, albo właśnie, że nie przychodzi kod weryfik-, weryfikacyjny. E, negatywne komentarze, że kod weryfikacyjny nie przychodzi, są aż na przykład z grudnia dwa tysiące dwudziestego, czyli rok temu. Czyli jak widać, Lidl nie naprawia za bardzo problemu i mogą być problemy. Domyślam się, że niektórym ten kod przyjdzie od razu, a niektórzy mają z tym problem. Ja od kilku godzin czekam, mam nadzieję, że przyjdzie i będę mógł Wam pokazać działanie tej aplikacji Bluetooth i tej aplikacji Lidl Home. E, na tą chwilę sam akumulator. Mamy tutaj starą czwóreczkę i nową czwóreczkę. Oczywiście stara czwórka jest już wyraźnie wyższa, większa, no bo tam są dwa pakiety po dwie, po dwa ampery godziny, po dwie, po, kurczę, dwuamperogodzinne dwa pakiety. Tu jest jeden pakiet czteroamperogodzinny, więc oczywiste jest, że akumulator jest mniejszy. Natomiast ten akumulator jest szerszy, no bo nazwa aku-, ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt i dwadzieścia jeden tysięcy siedemset to jest tak naprawdę ich rozmiar, więc te akumulatory są grubsze i dłuższe, e, te ogniwa. Także na razie z podstawowych różnic, no to tak to wygląda. Ta, ten akumulator stary miał, e, wskaźnik naładowania z boku, jej klikaliśmy, to się zapalało, natomiast musieliśmy trzymać ten przycisk. Tutaj mamy na górze i jak klikniemy, no akumulator jeszcze mam nie naładowany, ale oczywiście do testów sobie w pełni naładuję, to nam na dłuższą chwilę zostaje zapalone. To już jest dla mnie zmiana na plus. E, no to co, skoro aplikacja Lidl Home mi ciągle nie działa, rozkręcam obudowę, zobaczmy, jak to wygląda w środku. No i słuchajcie, akumulator mam rozkręcony. Niestety nie dowiemy się, jakiej firmy są w środku ogniwa. No na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są to chińskie ogniwa. Tak wygląda akumulator po rozkręceniu. Na górze mamy płytkę sterującą i ogniwa są zalane w plastik. Nie da się ich wyciągnąć. To już jest część nierozbieralna.
Jedyną opcją, jako, jako, jaka jest, żeby je wyciągnąć, to jest tak naprawdę rozlutowanie, odłączenie płytki i wysunięcie ogniw do przodu lub do tyłu. Tylko w ten sposób jesteśmy w stanie dotrzeć do ogniw, żeby zobaczyć ich obudowę i jak wyglądają. No niestety tak to ostatnio producenci często robią. Jeden z moich akumulatorów Ryobi jest zrobiony tak samo, że nie da się do tego dotrzeć. No <laughs> widzimy, że kolor okleinki jest pomarańczowy, niewiele nam to daje, ale domyślam się, że gdzieś na sieci na pewno znajdziemy, e, jakie to są konkretnie ogniwa. Jeżeli kogoś już sama płytka interesuje, to tutaj pokazuję, jak to wygląda. Można sobie zapauzować film i zobaczyć, jak to wygląda, kto tam bardziej się interesuje, kto bardziej się zna na elektronice. Dobra, skręcam to sobie z powrotem. Porównując te dwa akumulatorki, jeszcze sobie je zważymy. Najpierw wrzucimy na wagę starą czwórkę i mamy siedemset osiem gramów i nowa sześćset trzy. No to czyli sto gramów zyskujemy na wadze. Zawsze fajnie, zawsze jak akumulator jest lżejszy i bardziej kompaktowy, to lepiej. No więc dobrze, słuchajcie, mamy dzień drugi. Przyszedł ten mail w końcu. E, co prawda kilka razy klikałem, żeby wys-, wysłano ponownie kod, w końcu się udało. Mam już e, zainstalowaną tą aplikację, mam sparowany e, akumulator. Zobaczmy sobie teraz, jakie są funkcje. I tutaj kró-, krótka dogrywka, zanim zacznę Wam tą aplikację, bo to dogrywam później, zanim zacznę tłumaczyć aplikację, e, jak się w ogóle paruje ten akumulator. Musimy przytrzymać ten przycisk, aż zapali się jedna środkowa. O, widzieliście, zapaliła się przez chwilę jedna środkowa pomarańczowa dioda. I to znaczy, że akumulator już jest w trybie Bluetooth, będzie widoczny dla aplikacji. Pokażę jeszcze raz, krótko przytrzymam. I wtedy widzicie, pali się środkowa dioda. Wtedy jest ok. Natomiast jeżeli chcemy, e, całkowicie dezaktywować Bluetooth, to musimy przycisnąć ten przycisk i trzymać aż dziesięć sekund, aż ta środkowa dioda zgaśnie. Także poczekamy tutaj chwilkę i zobaczycie, że za chwilę ona zgaśnie i o, i teraz jest tryb Bluetooth dezaktywowany. Także ja ponownie sobie włączam, jest włączony i już przechodzimy do opisywania aplikacji. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, akumulator został wyciągnięty z ładowarki. Pierwsza rzecz, jaką zobaczyłem, ładowarka już się świeciła na zielono, był w stu procentach naładowany. Mimo wszystko tutaj nam wyświetla dziewięćdziesiąt trzy procent, co ciekawe, nie jest to sto procent, no jest dziewięćdziesiąt trzy procent. No dobrze, i teraz co my tu mamy? Mamy temperaturę baterii dwadzieścia dwa procent. E, mamy czas do rozładowania dziesięć dni, trzy godziny, czyli domyślam się, że to chodzi o czas bezczynności, chociaż to i tak jest chyba jakoś, e, szacowane, no bo przecież akumulator na pewno jak będzie leżał dziesięć dni, to się cały nie rozładuje, będzie to wiele więcej. Tutaj mamy wykres temperatury, e, maksymalnej, minimalnej, tutaj nam leci. Maksymalna to jest chyba jakaś ustawiona na, z zabezpieczeniem. Prąd ładowania, no to są generalnie statystyki, które tutaj się pojawią, jeżeli zaczniemy używać akumulator. No i dobra, przechodzimy sobie dalej. Co my mamy? W ogóle mamy yy, przełącznik bezpieczeństwa, to jest, że możemy ustawić sobie PIN do aplikacji i zapewne wtedy nic nie możemy zmieniać, e, bez podania tego PIN-u w tej aplikacji. Co my mamy tutaj dalej?
Tryby pracy akumulatora. Zaznaczony automatycznie jest tryb Performance. Jakie mamy tutaj w ogóle tryby? Mamy tryb Performance, mamy tryb Balance, Eco i Expert. I co teraz tutaj będzie się zmieniało? Zostawmy na razie ten tryb Performance. I jak widzicie, na dole jest niskie napięcie rozładowania dwa i pół wolta na ogniwo i maksymalny stykowy prąd wyładowania pięćdziesiąt amperów. No co ciekawe, to bardzo duży prąd, więc ten akumulator powinien być mocny. I to tych parametrów teraz nie możemy zmieniać, zmieniać. Jeżeli wejdziemy sobie w tryb kolejny, czyli balance, zmienia nam się na maksymalny, na niski napięcie rozładowania dwa osiem, czyli troszeczkę bardziej oszczędzamy, że tak powiem, ogniwa, nie rozładujemy ich dosyć mocno. I maksymalny prąd wyładowania czterdzieści amperów, czyli to jest, no jak sama nazwa mówi, balans takie pomiędzy. Potem mamy eco. Już wtedy rozładować akumulator możemy tylko do trzech woltów na ogniwo i maksymalny prąd stykowy wyładowania mamy trzydzieści amperów, czyli tutaj eco oszczędzamy, e, akumulator bardzo. I tryb ekspert, gdzie te dwa parametry możemy już ustawiać ręcznie. One wtedy nam są aktywne i możemy sobie sami ustawić minimalnie te dwa i pół wolta i aż trzy cztery i możemy ustawić sobie, ile amperków ma nam dawać akumulator do pięćdziesięciu, od pięciu aż, czyli praktycznie wtedy teoretycznie akumulator powinien być, e, bardzo, e, słaby, że tak powiem. Następnie mamy przełącznik alarmu zbyt wysokiej temperatury. Jest to w zakładce powiadomienie, więc domyślam się, że jak będzie wysoka temperatura akumulatora, dostaniemy powiadomienie na smartfonie. Identyfikator akumulatora. Nie mam pojęcia, do czego to służy, jak to zaznaczę, to nic się nie zmienia i żeby było śmiesznie, jak to zaznaczę, już nie mogę tego odznaczyć, dopóki się, e, nie rozłączę. Aha, wiecie co? Chyba już wiem, do czego to służy. W tym momencie zaczęła mrugać to dioda, więc pewnie to jest, żeby tutaj akumulator jakoś sygnalizował, że jest połączony albo coś takiego. Ale no ciężko powiedzieć, bo nie ma instrukcji do tego. Przełącznik tutaj, e, stopni, czyli Fahrenheit Celsius, no to jakby wiadomo. No i mamy jeszcze dwie zakładki. Informacja, gdzie mamy podane takie statystyki jak prąd ładowania zero, no bo się nie ładuje, prąd ło-, rozładowania zero, maksymalny stykowy prąd wyładowania, no bo tak jest ustawiony, czas pracy trzy minuty, bo zapewne trzy minuty wam teraz tutaj jestem połączony i opowiadam o tym. Pojemność dziewięćdziesiąt dwa procent, było dziewięćdziesiąt trzy, już jeden jakby uciekł. Informacja o, niepod-, o urządzeniu. Nie podłączono żadnego, no i się nie mieści tam urządzenia int, no nie wiem, internetowego urządzenia. Może coś takiego, no spróbujmy podłączyć zakrętarkę i zobaczmy, czy tutaj coś się wtedy zmienia. Nie, statystyki tu na bieżąco nie są, e, aktualizowane, że tak powiem. Tak samo jak prąd rozładowania, nic tu się przez chwilę nie zmienia. Na dole model naszej baterii i statystyki, ostatnia tabelka, liczba cykli ładowania jeden. No bo jak widzicie, To akumulator jest nowy, więc on był pierwszy raz dopiero wczoraj naładowany. Liczba cykli rozładowania zero, bo jeszcze ani razu go nie rozładowałem. Ogólny czas pracy trzy godziny. No wczoraj jak się pierwszy raz sparowałem, to oświetlało godzinę, dzisiaj trzy, czyli gdzieś to pewnie zlicza, jak pewnie wystarczy kliknąć na tym akumulatorku tą diodę e, od stanu baterii, gdzieś się połączy z Bluetoothem i to cały czas zlicza, mimo że akumulator jeszcze nie pracował w żadnym narzędziu. To widać, że jakoś tam po swojemu zlicza mm, ta aplikacja ten czas pracy. No i tyle. Przejdziemy sobie teraz do testów, zobaczymy e, na te tryby, czy mają jakiś wpływ i zobaczymy, jak to pracuje. No i dobra, słuchajcie, mamy tutaj taki wkręt, to jest szesnaście centymetrów długości, dycha średnicy i mamy starą, zwykłą, zieloną wkrętarkę szczotkową Parkside, moc około czterdzieści niutonometrów. Zmieniamy sobie tryb pracy akumulatora na Eco, czyli mam, mamy ten maksymalny prąd stykowy wyładowania, mamy trzydzieści amperów. Próbujemy sobie wkręcić. Oczywiście ta wkrętarka ze względu na swoją moc nie da rady wkręcić tego wkręta, ale potem zmienimy tryb na performance i zobaczymy, czy coś się poprawi. Mamy bieg pierwszy. Znajdujemy sobie tutaj miejsce. Dobra, mamy załapane i próbujemy. No i fajnie, mamy odcięcie. Próbujemy jeszcze doklikać. Koniec. Jeszcze raz. Koniec. Moja wkrętarka znowu dymi tak przy okazji, ale ona tak miała, już to było na teście. No i jest definitywny koniec. Ładnie i tak poszło, no ale zobaczymy dalej, czy damy radę to dokręcić. Wyciągamy smartfona. Tutaj mamy, jak blokuje ekran, to jest e, informacja o błędnym połączeniu, co za chwilę znika, bo ponownie się akumulator łączy z e, smartfonem. A przynajmniej powinien. No i jest znowu połączony. Już osiemdziesiąt sześć procent baterii, dosyć szybko. No i dobra, zmieniamy tryb Eco na tryb Performance. Zatwierdź. Jest prąd stykowy wyładowania ustawiony na pięćdziesiąt amperów. No i co, zobaczymy, czy teraz nam da radę to dokręcić. No nie, ale to już może nie być e, oczywiście problem akumulatora, to może być problem już samej wkrętarki. Przejdźmy sobie do bezszczotkowej zakrętarki. No i dobra, przechodzimy sobie do zakrętarki Performance. E, taki wkręt to jest aż dwanaście milimetrów średnicy, szesnaście centymetrów długości i w aplikacji znowu ustawiłem sobie tryb Eco. Tryb Eco, jak widać. E, ta zakrętarka jest bardzo mocna, wydaje mi się, że i tak wkręci ten wkręt do końca, więc w razie czego ja sobie w dłoni będę trzymać smartfona z stoperem i też przy okazji sobie porównamy czas. Najpierw wstępnie załapię tylko w drewno, żeby to móc robić jedną ręką.
Dobra, mamy załapane. Czy to widać w aparacie? Widać. Ja tutaj sobie biorę stoper i co? Próbujemy tryb eko. O, patrzcie, mamy odcięcie na tam około siódmej sekundzie. E, teraz nie ja puściłem, było drugie odcięcie. No dobra, generalnie mm, przez to odcięcie tam nie zapauzowałem stopera. Wkrę- zakrętarka dała radę wkręcić, ale z dwoma odcięciami. Próbuję to wykręcić i próbujemy na trybie performance. No i dobra, wchodzimy sobie z powrotem z aplikacji. Zauważyłem, że jak się blokuje ekran w smartfonie, przynajmniej u mnie, to często ponownie, żeby włączyć, trzeba ponownie się połączyć z akumulatorem. Mamy ustawiony performance. Mamy ustawione na te pięćdziesiąt amperów prąd wyładowania. No i dobra, próbujemy. Wkręt jest znowu wstępnie tylko załapany. Zobaczymy. No tam miałem mierzyć czas, troszkę mi to nie wyszło, bo mnie zaskoczyło to odcięcie i nie zatrzymałem stopera. No ale zobaczymy tutaj, czy nie będzie tej samej sytuacji. Jest odcięcie. O, sorry. No i dobra, tutaj było jedno odcięcie, ale już y, zauważyłem, że szło to lepiej. Czyli tutaj widziałem tą różnicę. Powiem szczerze, niewielką, ale widziałem. Dobrze, zobaczcie, były raptem tam, kurczę, trzy cztery y, testy i według aplikacji mamy już tylko siedemdziesiąt osiem procent, siedemdziesiąt siedem, przepraszam, procent akumulatora. No to jest dosyć szybko spada. Teraz zobaczmy, co w takim razie pokazuje akumulator i też pokazuje dwie kreski. Skorzystając z tego, mam już podłączoną tą ładowarkę i zobaczymy, jakie nam statystyki będzie wyświetlać podczas ładowania. A więc wpinamy i od razu, bo nie miałem tutaj na aparat przybliżone, od razu w tym momencie, jak widzicie, pojawiło się ładowanie. Akumulator ma trzydzieści pięć stopni, nie jest to oczywiście dużo i mamy ładowanie. Zobaczmy, czy coś dodatkowego nam się tutaj pojawi w statystykach. No, liczba cykli rozładowania pojawiły się dwa. Nie wiem dlaczego, jeżeli nawet raz nie została rozładowana do końca, ale okej. I wejdźmy w informacje. No co, prąd ładowania zero amperów, prąd, prąd rozładowania zero, czas pracy minuta i pojemność, czyli nam, mimo że akumulator nam jest teraz ładowania, nie pokazuje nam tego prądu ładowania tutaj. Oczywiście akumulatorek jest podłączony, bo zobaczcie, tutaj mamy ładowanie, tak? Ja wyciągam akumulator z ładowarki i błyskawicznie jest gotowy. Wkładam z powrotem i ładowanie. Czyli jak widać, smartfon jest połączony, aplikacja jest połączona z aplikacją, z aplikacją, z akumulatorem, ale tutaj w informacji, no nie wiem, no skoro tu jest prąd ładowania, zero amperów to myślę, że tutaj powinno wyświetlać, ale to jest zwykła ładowarka. Wyszły teraz te ładowarki smart z Wi-Fi, więc domyślam się, że to w takim razie w tamtej ładowarce będziemy też się musieli połączyć tą aplikacją z ładowarką i dlatego tutaj nic nie ma, także ok. Chociaż z drugiej strony akumulator też powinien mieć tą informację, jakim prądem jest ładowany i wysłać to przez Bluetooth do aplikacji. Pojemność już osiemdziesiąt, czyli nam rośnie. No to co? Ja już go sobie ładuję do końca i zróbmy sobie porównanie ze starą czwórką. Słuchajcie, jeszcze jak to mi się ładuje przez ten czas, takie moje przemyślenie odnośnie aplikacji, ponieważ nie jest to wszystko takie jasne i mam kilka tutaj takich, mm, że tak powiem, pytań sam do siebie. No bo tak, domyślam się, że jak kupujemy akumulator, to jest on nieskonfigurowany z żadną aplikacją, nie jest połączony, więc e, po pierwszym zresztą moim po, po, po sparowaniu z aplikacją, oczywiście on był ustawiony w trybie performance, czyli maksymalnej wydajności. Ale co jeśli na przykład taki akumulator mamy kilka, e, są one poprzestawiane, tak, w aplikacji na różne tryby. No i co? Bierzemy, podłączamy do narzędzia i w sumie nawet nie wiemy, w jakim trybie on jest. Co trzeba się łączyć z każdym osobno i sprawdzać. Co jeśli kupimy akumulator używany? Jeśli ktoś kupi taki akumulator, który no nie za bardzo jest tam zapambrat z technologią, nie łączy się smartfonem przez Bluetooth i tak dalej, w sumie go to nie interesuje tak naprawdę. Kupi taki akumulator, który był sparowany z aplikacją i powiedzmy jest ustawiony w tryb eco. No i jak to wygląda? Ten akumulator już dopóki tego nie zmienimy będzie ciągle w trybie eco? No bo to by było dziwne. Kupujemy taki akumulator, przecież nie mamy obowiązku łączenia się, parowania, kombinowania i tak dalej. I może się okazać, że mamy akumulator ustawiony w trybie eco i nawet nie wykorzystamy jego pełnej mocy. Nie ma na akumulatorze żadnej chociażby małej diody sygnalizującej, w jakim trybie pracujemy. No i to jest troszeczkę przy bardziej większej ilości akumulatorach moim zdaniem hmm, uciążliwe. A nie ma nigdzie tego jasno napisane, czy na przykład jak my to ustawiamy, to jest jednorazowo, a potem to się samo resetuje po na przykład, nie wiem, ponownym naładowaniu akumulatora. Ciężko powiedzieć, trzeba byłoby dłużej poobserwować. Dobra, akumulator mamy w pełni naładowany. W aplikacji oczywiście wyświetla, że jest to dziewięćdziesiąt dwa procent, a nie sto procent, no ale od dziesięciu minut jest w ładowarce. Może takie też ładowarka ta akurat stara ma zabezpieczenie albo nie doładowuje do końca. Przechodzimy do porównania ze starą czwórką. No i dobrze, bierzemy sobie ten sam wkręt. Mamy zapiętą teraz starą czwórkę w pełni naładowaną, też wyciągniętą z ładowarki. Czarna zakrętarka Performance. Znowu sobie wyciągam stoper. Tym razem oczywiście postaram się to zrobić sprawnie. Eee, sekundka, stoper, dobra. I co? Wstępnie sobie złapiemy. To już nam w sumie nie będzie potrzebne. <clears throat> Eee, to jest długa nasadka, jak będę do, już dociskał do końca, to będę poza stoper. Stara czwórka, próbujemy.
No, słuchajcie, bez żadnego odcięcia, nawet przekręciłem jedenaście trzydzieści około. Wykręcam i próbujemy nową. Jest zapięta nowa czwóreczka tutaj. Zawsze muszę pokazać tę aplikację. Tryb performance dziewięćdziesiąt dwa procent w pełni naładowana, no bo tyle pokazywała, jak była w ładowarce. No i co? Znowu stoperek. I próbujemy na nowej czwórce tryb performance. Odcięcie. No i co? Eee, dwanaście i pół, ale tam pauzowałem na odcięciu i odpalałem ponownie stoper. Więc powiedzmy sobie, że czasy idealne, ale tutaj było odcięcie. Powtarzamy obok. Ponownie wstępnie załapany wkręt, dalej ta nowa na trybie performance. Próbujemy. Znowu odcięcie, mniej więcej w tym samym, w tym samym miejscu. dziesięć osiem z odcięciem. Ponownie wstępnie załapany wkręt, dalej ta nowa na trybie performance. Próbujemy. Znowu odcięcie, mniej więcej w tym samym, w tym samym miejscu. dziesięć osiem z odcięciem. Wracamy na starą czwórkę. <clears throat> Oczywiście w trybie performance, bo tylko w takim trybie ona jest. I zobaczymy, czy tutaj też będzie odcięcie. Może wtedy miała po prostu szczęście. No, słuchajcie. Coś tu jest nie tak definitywnie. To jest akumulator performance na ogniwach dwadzieścia jeden siedemset, a moja stara czwórka roczna wkręca lepiej niż nowa. Okej, ona była bardzo mało używana, więc jest jak nowa, ale jest roczna, jest na zwykłych ogniwach. Nie tak to sobie wyobrażałem. Wracamy do zielonej wkrętarki. Akumulator Smart, tryb performance, wkręt dwanaście centymetrów długości, dziesięć milimetrów średnicy. Próbujemy na nowym akumulatorze. No, kawałeczek odciął, ale bardzo ładnie wkręcił. I stary akumulator.
No i stary nie odciął. No coś ten mój stary, ta stara czwóreczka jest, wypada po prostu lepiej jak na razie. No dobrze, jesteśmy po tych krótkich testach. Co ciekawe, zobaczcie, stara czwórka wyświetla pełne, nowa czwórka wyświetla dwie kreski. Łącząc się z Bluetoothem z nową czwórką wyświetla osiemdziesiąt dwa procent. Eee, więc jeżeli tu są trzy wskaźniki, <clears throat> no to tak średnio jeden jest warty trzydzieści trzy procent, że tak powiem. Więc osiemdziesiąt dwa. Dlaczego tu wyświetla dwie, a nie trzy? No nie wiem, i właśnie troszeczkę to wszystko, ta aplikacja, to Smart działa tak trochę, sami widzicie. Mm, fajne, podoba mi się, fajne, że to ma Bluetootha. Generalnie na razie nic nie wiadomo, ale jeżeli w przyszłości Lidl by jakoś to sparował z jakimiś nowymi odkurzaczami Bluetooth, no to wiadomo, że moglibyśmy z elektronarzędzia przez Bluetooth odpalać odkurzacz, co by było super rozwiązaniem. Na tą chwilę fajne statystyki, teoretycznie ja lubię grzebać w takich rzeczach w ustawieniach, ale tak, widzieliście te ustawienia, czy to jakoś coś tam dawało między tym performance i tak dalej, nie za bardzo. E, czy w ogóle ten akumulator jest lepszy od starej? No i tutaj, co ciekawe, tak średnio, bo nawet mój stary nie odcinał akumulator i wyglądało to po prostu lepiej. Tutaj ogniwa dwadzieścia jeden tysięcy siedemset powinny być zauważalnie lepsze na tych dwóch podstawowych narzędziach, no tak nie do końca. Szkoda, że nie mam chociażby szlifierki bezszczotkowej, kątowej Parkside'a pod ręką, byśmy zobaczyli, czy przy mocnym docisku tutaj ten wysoki prąd rozładowania by coś pomógł. No ale tak na użytek domowy w tych zwykłych narzędziach, jak było widać w teście, nie za bardzo. I teraz pytanie, jak zwykle w Parkside, czy może ja trafiłem jakiś średniej jakości akumulator, czy po prostu ogniwa nie są tak jakoś wspaniałe, że nawet nie przewyższają za bardzo starych ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Ciężko powiedzieć, poczekajmy na testy kolejnych twórców, zobaczymy, co u nich wyjdzie, jak to będzie wyglądać i pracować, e, u chłopaków na innych kanałach. Ja na razie bez szału, oczywiście cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i mniejszy kompaktowy akumulator, który dodatkowo ma tę funkcję Bluetooth, jak najbardziej ok. Tutaj wszystko fajnie, tylko że skoro jest to akumulator na dwadzieścia jeden tysięcy siedemset ogniwach, to niech będzie chociaż jakkolwiek lepszy od rocznego starego akumulatora na osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tak? Bo do tej pory akumulatory, jak miałem, testowałem na dwadzieścia jeden tysięcy siedemset, były lepsze od zwykłych akumulatorów. Tutaj tego nie widać. Na ten film będzie tyle. E, oczywiście akumulator jeszcze będę testować, jak coś znajdę ciekawego, coś odkryję w jakichś innych narzędziach, coś na pewno jeszcze dogram. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.